Czy to możliwe, że Robert Lewandowski właśnie poznał nazwisko człowieka, który odbierze mu koronę króla ataku w stolicy Katalonii, a tajny projekt Barcelony o nazwie Christian Kofane to oficjalny początek najbardziej ryzykownej, ale najbardziej genialnej zmiany pokoleniowej w historii klubu? Dlaczego duma polskiego snajpera musi ustąpić miejsca pragmatyzmowi Deco i jak 19-letni diament z Kamerunu ma stać się nowym zbawcą Spotify Camp Nou za ułamek ceny największych gwiazd futbolu? Sytuacja w gabinetach FC Barcelony na początku lutego 2026 roku przypomina niezwykle precyzyjnie zaplanowaną operację chirurgiczną, w której każdy ruch musi być przemyślany z wieloletnim wyprzedzeniem, by uniknąć najmniejszego błędu mogącego zrujnować odradzający się projekt sportowy. Duma Katalonii pod wodzą Hansiego Flicka kroczy obecnie drogą sukcesów, ale w sercach dyrektorów sportowych takich jak Deco narasta świadomość, że biologia jest nieubłagana nawet dla tak doskonałego atlety jak Robert Lewandowski. Polski napastnik, mimo swojej nieprawdopodobnej etyki pracy i morderczych treningów na siłowni, o których mówi cały świat, wchodzi właśnie w fazę kariery, w której każdy kolejny sezon musi być zarządzany z najwyższą dawką realizmu. Kontrakt Lewandowskiego oraz jego wiek zmuszają Barcelonę do podjęcia jednej z najbardziej wrażliwych decyzji transferowych ostatniej dekady, czyli znalezienia następcy, który nie tylko zastąpi Polaka pod względem liczby goli, ale przede wszystkim udźwignie ciężar mentalny bycia liderem formacji ofensywnej. Strategia klubu uległa jednak drastycznej zmianie, ponieważ czasy wydawania setek milionów euro na niesprawdzone gwiazdy odeszły w niepamięć wraz z nowymi rygorami finansowymi narzuconymi przez LaLiga. Barcelona nie szuka już gotowego produktu za 200 milionów, lecz pragnie odnaleźć talent, który dojrzeje w cieniu mistrza, przejmując od niego pałeczkę w sposób naturalny i kontrolowany. Właśnie w takim kontekście na radarach skautów pojawiło się nazwisko Christiana Kofane, 19-letniego Kameruńczyka, który w ekspresowym tempie stał się najbardziej gorącym tematem w kuluarach wicemistrzów Hiszpanii. Analiza planu Barcelony ujawniona przez specjalistyczny portal transferowy Fichajes rzuca zupełnie nowe światło na to, jak ma wyglądać era po Lewandowskim, ponieważ klub zamierza iść drogą stabilizacji, unikania szoku generacyjnego. Centralnym punktem tej strategii jest Christian Kofane, zawodnik, który swoją przygodę z wielkim futbolem na Półwyspie Iberyjskim zaczął w barwach Albacete, grając w LaLiga Hypermotion. To właśnie tam młody Kameruńczyk pokazał potencjał, który natychmiast przyciągnął uwagę największych marek w Europie, wykazując się niebywałą siłą fizyczną oraz umiejętnością gry na małej przestrzeni, co jest cechą niezwykle cenioną w systemie gry preferowanym przez Barcelonę. Sytuacja nabrała jednak pikanterii, kiedy do gry o Kofane włączył się Bayer Leverkusen, kierowany przez Xabiego Alonso, który za kwotę nieco ponad 5 milionów euro zdołał wyprzedzić konkurencję i sprowadzić diament do Bundesligi. Barcelona nie postrzega tego jednak jako porażki, lecz jako idealny etap przejściowy dla zawodnika, ponieważ Leverkusen uchodzi obecnie za jedną z najlepszych szkół futbolu na świecie, gdzie młode talenty szlifują swoją taktyczną ogładę bez niszczącej presji, jaka towarzyszy każdemu występowi na Spotify Camp Nou. Duma Katalonii zamierza bacznie obserwować każdy krok Kofane w Niemczech, wierząc, że bolesna lekcja futbolu w Bundeslidze przygotuje go do roli dziedzica Lewandowskiego w optymalnym momencie. Plan zakłada, że Kameruńczyk nie zostanie rzucony na głęboką wodę natychmiast po transferze do Barcelony, lecz wejdzie do szatni jako uczeń pana profesora Lewandowskiego, by chłonąć jego doświadczenie, uczyć się, jak zarządzać energią w morderczym kalendarzu rozgrywek.
To właśnie ta kompatybilność profili obu napastników jest tym, co najbardziej zachwyca Hansiego Flicka, ponieważ Kofane dysponuje podobną do Polaka siłą fizyczną, instynktem snajperskim, ale dodaje do tego młodzieńczą dynamikę i świeżość, której Barcelonie czasami brakuje w końcówkach najważniejszych spotkań. Ban Han Luin Barcelony ocenia ten proces jako ewolucję kontrolowaną, w której proces przekazywania pałeczki nie stworzy próżni kompetencyjnej w ataku, a Lewandowski będzie mógł stopniowo dzielić się swoimi minutami z następcą bez poczucia nagłego odsunięcia od składu. Finansowy aspekt tego przedsięwzięcia jest dla Joana Laporty kluczowy, ponieważ Barcelona pragnie uniknąć licytacji z szejkami czy gigantami z Premier League i chce uderzyć w odpowiednim momencie, gdy cena za Kofane będzie wciąż na poziomie akceptowalnym dla budżetu klubu. Inwestycja w 19-latka jest postrzegana jako bezpieczny ruch, ponieważ jego wiek daje ogromny margines na ewentualny błąd i gwarantuje, że wartość rynkowa zawodnika będzie jedynie rosła wraz z każdym kolejnym golem w Bundeslidze czy LaLiga. Barcelona chce LP Li Kong THC, czyli powtórzyć sprawdzoną formułę budowania liderów poprzez inwestowanie w potencjał, a nie w nazwisko, co w ostatnich latach przyniosło klubowi stabilizację po mrocznych czasach finansowego nieładu. Christian Kofane jest dla wielu ekspertów uosobieniem nowej wizji Barcelony, czyli klubu, który myśli o jutrze, nie zapominając o godnym szacunku dla legend dnia dzisiejszego, takich jak Robert Lewandowski. Centralnym motywem całej tej sportowej opowieści jest nieustanna walka o zachowanie ciągłości wielkości klubu w obliczu nieuchronnych zmian pokoleniowych, które dotykają największe legendy. Sichi tej narracji prowadzi nas od seryjnie zdobywanych bramek przez Lewandowskiego przez odkrycie talentu Kofane w Albacete, aż po strategiczny przystanek w Leverkusen i planowany powrót do Katalonii. Wszystko w tej historii skupia się wokół pojęcia naturalnej sukcesji, ponieważ Barcelona wyciągnęła wnioski z bolesnych pożegnań z przeszłości i tym razem pragnie, by nowa dziewiątka wyrosła w blasku i pod opieką swojego poprzednika. To opowieść o tym, jak duma z posiadania najlepszego napastnika świata musi spotkać się z chłodną kalkulacją dyrektorów sportowych, którzy wiedzą, że przyszłość ataku Blaugrany musi być budowana na fundamencie młodości, dynamiki i finansowej rozwagi. Red Fred całej tej sytuacji pokazuje nam, że Christian Kofane to nie tylko nazwisko na liście transferowej, ale symbol nowej ery, w której Barcelona staje się bardziej cierpliwa i bardziej przebiegła na rynku transferowym, szukając następców Lewandowskiego tam, gdzie inni widzą jedynie surowy talent. Robert Lewandowski wciąż pozostaje królem Spotify Camp Nou, ale dymisja z tego tronu jest już planowana z niezwykłą starannością, by każdy kibic Dumy Katalonii mógł spać spokojnie, wiedząc, że przyszłość jest w dobrych rękach. Czy Christian Kofane udowodni w barwach Bayeru Leverkusen, że jest godny miana następcy pana profesora i czy duma polskiego snajpera pozwoli mu na bycie mentorem dla młodszej bestii z Kamerunu w ich wspólnym ostatnim akcie na hiszpańskich boiskach? Wszystko wskazuje na to, że nadchodzące miesiące będą czasem wielkiej obserwacji, a każdy gol Kofane w Niemczech będzie celebrowany w stolicy Katalonii tak samo mocno jak trafienia Lewandowskiego w Lidze Mistrzów. Przekonamy się niebawem, czy ten ambitny plan Deco i Hansiego Flicka przyniesie Barcelonie nową dekadę sukcesów i czy duma z posiadania Lewandowskiego zostanie płynnie zastąpiona przez fascynację nowym supertalentem z Kamerunu. Jedno jest pewne, że duma z osiągnięć naszego najlepszego napastnika wciąż rośnie, a świadomość, że klub przygotował dla niego tak godnego następcę, jest najlepszym dowodem na szacunek, jakim Lewandowski cieszy się w sercach wszystkich Katalończyków. Czy to początek narodzin nowej legendy Barcelony? Odpowiedź nadejdzie wraz z kolejnym oknem transferowym.